Pokój i dobro, kochani. Dziś jest czwartek, 16 października. W Polsce obchodzimy wspomnienie świętej Jadwigi Śląskiej, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, jest kontynuacją wczorajszej bardzo trudnej rozmowy Pana Jezusa z faryzeuszami i z uczonymi w Piśmie. Wczoraj zarzucał im to, że są niekonsekwentni, czego innego wymagają od innych, a siebie często pomijają w takiej bardzo krytycznej ocenie. Dzisiaj Pan Jezus mówi, że wasi ojcowie mordowali proroków, wy natomiast budujecie tym prorokom grobowce. Tak jakbyście chcieli zbudować swoją pozycję społeczną, tak jakbyście chcieli zbudować swój autorytet. Natomiast cały autorytet należy do Pana Jezusa, do Pana Boga. I w ostatnim zdaniu w dzisiejszej Ewangelii czytamy, że kiedy odeszli stamtąd, to faryzeusze i uczeni w Piśmie zaczęli nastawać na Jezusa, zaczęli zarzucać Go pytaniami. W ten sposób chcieli schwycić Pana Jezusa na jakimś błędzie, na jakimś słowie. Kiedy zadamy sobie pytanie, dlaczego ludzie pytają, to pewnie dlatego, że potrzebują jakiejś informacji. Na przykład pytają kogoś o drogę. Czasem pytają dlatego, że są bardzo ciekawi, jakaś pasja jest. Dlatego zadają pytania, bo chcą więcej wiedzieć o jakiejś rzeczywistości. Czasem zadają pytania po to, żeby kogoś naprowadzić, tak jak Sokrates, który zadawał pytania i w ten sposób poprzez same pytania doprowadzał ludzi do jakiejś prawdy. Natomiast faryzeusze i uczeni w Piśmie w dzisiejszej Ewangelii pytają nie dlatego, że nie wiedzą, ale pytają dlatego, że chcą Jezusa pognębić, złapać Go na jakimś słówku. Możemy powiedzieć, że rozmówcy Pana Jezusa przesłuchują Go, bardziej niż pytają, przesłuchują Go, albo prowadzą takie Q&A, czyli questions and answers, czyli pytania i odpowiedzi. Pan Jezus jest chętny do tego, żeby odpowiadać na pytania. Zresztą, kiedy weźmiemy najkrótszą Ewangelię, Ewangelię według świętego Marka, to zobaczymy, że w tej krótkiej Ewangelii Pan Jezus stawia 47 pytań, przez które chce naprowadzić ludzi na właściwe tory i pokazać im, gdzie jest prawda. Święty Franciszek z Asyżu również, kiedy był w silnej depresji, kiedy szukał odpowiedzi, jaki jest sens jego życia i pytał Pana Jezusa: Panie, co mam czynić? Otrzymał odpowiedź: Franciszku, odbuduj mój kościół. Wtedy dopiero, kiedy spytał Pana Boga, w tym momencie odczuł pokój swojego serca. Kiedy pytał różnych ludzi, to często odpowiedzi go nie zadowalały, nie były w stanie go zaspokoić. I również ty, pytaj Pana Boga. Oczywiście słuchaj ludzi, pytaj ich, ale pamiętaj, że do Pana Boga należy ostatnie słowo. Pytaj Pana Boga i bądź posłuszny Jego głosowi. Jest takie powiedzenie, kto pyta, nie błądzi. A więc warto jest pytać, ale wiedzieć, kogo pytamy. Dlatego, że nie zawsze osoba, którą pytamy, jest kompetentna, żeby odpowiedzieć nam w sposób fachowy i jednoznaczny i klarowny, gdzie jest prawda. Pytaj Pana Boga. W Słowie Bożym są odpowiedzi na wiele Twoich pytań.
I również ludzie, którzy doświadczyli Pana Boga w swoim życiu, też mogą podzielić się swoim doświadczeniem razem z Tobą, po to, żebyś Ty kiedyś mógł podzielić się z tymi, którzy będą Ciebie pytali. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.